Dawno, dawno temu para starszych ludzi mieszkała w starej chatce przy lesie. Żyli spokojnie i szczęśliwie. Żałowali tylko, że nie mieli żadnych dzieci. Pewnego dnia, kiedy starsza pani robiła ciasto, jej mąż wszedł do kuchni.
Kochanie, co tam dzisiaj pieczesz?
Och, mój drogi, piekę dzisiaj piernikowego ludzika. Starsza pani położyła ciasto i wycięła kształt piernikowego ludzika. Po wsadzeniu do pieca usiadła i czekała, aż piernikowy ludzik się upiecze. Kiedy już czuła przepyszny, słodki zapach unoszący się w kuchni, założyła swe rękawice i wyciągnęła piernikowego ludzika. Przyszedł czas, aby go udekorować. Oczy zrobiła z rodzynek i śliczny nosek z cukierka. Potem użyła lukru, aby zrobić włosy i ubrania. Na końcu użyła wisienek, aby zrobić mu guziczki. Spojrzała na swoje arcydzieło i powiedziała: Mój piernikowy ludzik wygląda przepięknie, ale czuję, jakby czegoś tu brakowało. Starsza pani spojrzała na niego jeszcze raz. A, jego usta! Zapomniałam mu zrobić usta. Używając lukru namalowała usta piernikowemu ludzikowi. Tak, teraz jesteś gotowy, mój piernikowy ludziku. Nagle stało się coś niespodziewanego.
Dziękuję.
Ale jak to możliwe? Ty mówisz? Piernikowy ludzik nagle wstał i zaczął biec.
Tak, mogę też biec.
Piernikowy ludzik zeskoczył z blachy na krzesło, a potem na podłogę. Zaczął szybko biec przez kuchnię aż do drzwi. Wracaj tu, wracaj! Starsza pani krzyknęła. Piernikowy ludzik powiedział biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani wybiegła do ogrodu i zaczęła gonić piernikowego ludzika. Starszy pan wyjrzał przez okno, zobaczył biegnącą żonę i krzyknął.
Dlaczego biegniesz?
Starsza pani odpowiedziała mężowi biegnąc. Mój piernikowy ludzik ucieka. Próbuję go dogonić. Starszy pan za nie mówił. Starsza pani biegła za piernikowym ludzikiem bardzo szybko, ale piernikowy ludzik był jeszcze szybszy i nie można było go złapać. Po chwili piernikowy ludzik przebiegał przy farmie i zauważyła go krowa. Co za ciasteczko? Powinnam go złapać i zjeść. Krowa również zaczęła gonić piernikowego ludzika. Czekaj, nie uciekaj, tylko cię zjem.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia mnie goni, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani i krowa goniły piernikowego ludzika. Zauważyła go również świnka. O, pierniczki! Lubię pierniczki. Czekaj, złapię cię. Piernikowy ludzik odpowiedział śwince biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia i krowa mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy wszyscy biegli z piernikowym ludzikiem na przedzie, starszą panią, krową i świnką za nim, nawet kura zauważyła piernikowego ludzika, kiedy szukała jedzenia. Ko, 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 to będzie moje śniadanie. I tak kura również dołączyła do pościgu. Biegnij ile chcesz, piernikowy ludziku, i tak cię złapię.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia, krowa i świnka mnie gonią. Ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik na przedzie, starsza pani, krowa, świnka i kura wszyscy biegli, ale piernikowy ludzik oddalał się i oddalał coraz bardziej od całej reszty. Piernikowy ludzik był bardzo szczęśliwy i dumny z siebie.
Jestem najlepszym i najszybszym piernikowym ludzikiem na świecie. Tak, to ja. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy spojrzał przed siebie, zobaczył, że dobiega do rzeki. Zatrzymał się, ponieważ wiedział, że w wodzie bardzo zmięknie.
Ojej. Co teraz?
Starsza pani, krowa, świnka i kura coraz bardziej się zbliżały. Nagle zza drzewa pojawił się przebiegły lis.
Umiem pływać. Jeśli chcesz, to ci pomogę.
Piernikowy ludzik pomyślał chwilę.
A co jeśli mnie zjesz? Nie musisz się martwić, nie zjem cię. Chcę ci tylko pomóc przejść przez rzekę.
Piernikowy ludzik zaufał przebiegłemu lisowi i wskoczył na jego ogon, trzymając się tak mocno, jak potrafił, a lis wskoczył prosto do rzeki i zaczął płynąć. Kiedy starsza pani, krowa, świnka i kura dobiegły do brzegu rzeki, zobaczyły, że piernikowy ludzik oddala się wraz z lisem. Bezsilnie patrzyli, jak odpływają, bo wiedzieli, że już nic nie zrobią. Rzeka stawała się coraz głębsza, a woda się podnosiła.
Hej, lisie, podnieś ogon, prawie się zamoczyłem. Wejdź na mój grzbiet, tam jest bezpieczniej.
Piernikowy ludzik wskoczył na grzbiet lisa. Płynęli tak chwilę, ale woda znowu się podniosła, a grzbiet zaczął moknąć.
Obawiam się, że możesz się zamoczyć. Skocz na moją głowę, jest trochę wyżej.
Piernikowy ludzik wspiął się na jego głowę, ale woda sięgała coraz wyżej.
Woda podniosła się za mocno. Może wskoczysz na mój nos, jest najwyżej.
Piernikowy ludzik wskoczył na czubek nosa. Kiedy już prawie dopłynęli do brzegu, lis podniósł nos, wyrzucając piernikowego ludzika w powietrze, otwierając pysk. Piernikowy ludzik spadał prosto do pyska lisa, który chciał go zjeść. Ale to się nie udało, bo kiedy piernikowy ludzik był w powietrzu, złapał go w dziób przelatujący kruk. Lis tylko stał i patrzył z otwartym pyskiem. Piernikowy ludzik poczekał, aż polecą trochę dalej i zapytał.
Czy kruki jedzą ciasteczka? Tak.
Kiedy kruk otworzył swój dziób, piernikowy ludzik spadł na dół i biegł dalej tak szybko, jak potrafił.
Biegnę, biegnę, tak szybko jak potrafię. Babcia, krowa, świnka, kura, lis i kruk mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik biegł i nigdy się nie zatrzymywał. Jeśli kiedyś zobaczysz biegnącego piernikowego ludzika, nie próbuj go gonić, ponieważ to piernikowy ludzik i nikt go nie złapie. W pewnym lesie żyła sobie strachliwa mysz. Bardzo się bała lisa i wilka, a czasem nawet samej siebie. Nawet kiedy zawiał wiatr i gałąź zatrzeszczała, mysz od razu szukała kryjówki, w której mogłaby się schować. Przez to wszystko reszta zwierząt naśmiewała się z myszki. Ha, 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 ha. Jak się boi!
Boi się nawet wiatru.
Co za tchórz! Boi się, boi się, boi się, boi się, boi się.
Boi się, boi się, boi się, boi się, boi się.
Pewnego dnia mysz postanowiła to zmienić i poszła do króla dżungli, lwa. Lew właśnie skończył śniadanie i spał przed swą jaskinią. Inne zwierzęta były bardzo ciekawe, co ta mysz planuje. Myszka wspięła się po ogonie lwa.
Wskoczyła mu na grzbiet i z wielką pewnością siebie pokazała się innym. Była bardzo przerażona, ale robiła wszystko, żeby nie było tego widać. Nagle lew się obudził. Zrzucił mysz z grzbietu, potrząsając się. Mysz i lew stanęli oko w oko. Wszystkie zwierzęta były bardzo przejęte.
O nie, lew zaraz zje myszkę.
Jak śmiesz? Co za śmiałek? Co robiłaś na moim grzbiecie?
Królu dżungli, proszę, nie jedz mnie. Jestem najsłabszym i najstrachliwszym zwierzątkiem. Moje całe życie to jeden wielki stres. Nawet jak liść spada, to strasznie się boję. Mam tego dosyć. Chcę się pozbyć strachu. Ty jesteś królem dżungli. Zwierzęta boją się twojego ryku. Czy ty mógłbyś może się mną zaopiekować?
Lew wysłuchał wszystkiego w ciszy. Mysz zastanawiała się, jaka będzie odpowiedź.
<laughs> Ja mam ci pomagać. Daj mi jeden powód, dlaczego miałbym cię nie zjeść.
Odwdzięczę się, obiecuję. Może jednego dnia ja pomogę tobie?
Kiedy mysz skończyła mówić, lew ryknął przeraźliwie.
Jak takie małe stworzonko może pomóc mi?
Jednak widząc takie małe, trząsące się stworzonko, lew postanowił nie jeść myszki.
Całe szczęście, że jestem pełny, a teraz znikaj.
Mysz szybko uciekła od lwa. Widząc wszystko z daleka, zwierzęta w lesie były bardzo zaskoczone. Minęło trochę czasu. Lew zgłodniał i szukał pożywienia w lesie. Niestety nie zauważył pułapki myśliwych i został złapany. Wisiał w powietrzu w wielkiej siatce. Próbował się uwolnić, ale nie dał rady. Był królem dżungli, więc wołanie o pomoc byłoby upokarzające. I wszyscy myśliwi by go usłyszeli. Nie miał więc wyjścia. Lew czekał. Po chwili zwierzęta żyjące w lesie zauważyły lwa.
Ale nikt nie śmiał do niego podejść. Przechodząca obok mysz również zauważyła lwa i postanowiła mu pomóc. Pobiegła prosto do niego, wspięła się po jego ogonie i kiedy dotarła do siatki, zaczęła ją gryźć. Podbiegł do nich królik z lasu.
Hej, pospieszcie się, myśliwi idą.
Zwierzęta w pobliżu zaczęły uciekać w popłochu po tym, jak usłyszały słowo myśliwi. Ale mysz gryzła dalej. W końcu nadgryziona siatka urwała się i lew był wolny.
Szybko, wskocz na mój grzbiet, uciekamy stąd.
Mysz wskoczyła na lwa i szybko uciekli razem do lasu. Zdyszany lew przybiegł do jaskini. Zniżył się, aby mysz zeskoczyła.
Kiedy mówiłaś, że kiedyś mi pomożesz, nie doceniłem cię. Nie sądziłem, że taka mała mysz może być pomocna. Ale ty ocaliłaś mi życie. Dziękuję.
To była moja przyjemność, mój królu.
Nie musisz się mnie już bać. Właściwie to niczego nie musisz się bać, bo jesteś najodważniejszą myszą. Jeśli ja jestem królem dżungli, to ty zostaniesz moim odważnym księciem.
Lew i mysz zaczęli się śmiać.
<laughs>
Kiedy wszystkie zwierzęta zobaczyły, co się stało, wyszły z lasu i gratulowały małej myszce. Lew i mysz zostali najlepszymi przyjaciółmi, a w lesie na zawsze zapanowała zgoda.